Warto zwrócić uwagę na pewną rzecz. Państwo islamskie dysponuje dosyć dużymi pieniędzmi, które głównie się biorą ze sprzedaży ropy po konkurencyjnych cenach, bo oni położyli rękę na źródłach ropy, na rafineriach i sprzedają ropę. Tę ropę kupuje między innymi Izrael. Więc bardzo łatwo można by przeciąć źródła finansowania i podciąć korzenie siły państwa islamskiego, gdyby po prostu za tę krostę na ciele świata ktoś się wreszcie wziął. Ale nikt się, wszyscy się boją, wszyscy udają, że nie widzą tego słonia w menażerii, no bo zaraz zostaną oskarżeni o antysemityzm. No i co z tego? To nie jest antysemityzm. Teraz się myli antysemityzm ze spostrzegawczością. Więc ja bym się takimi oskarżeniami nie przejmował. Zresztą jestem oskarżany, jak Państwo widzą, nic złego się nie dzieje.